Cześć! A dzisiaj mam dla Was taką oto konstrukcję. Jest to taka kłódka, kłódko-kasetka na jakieś, no najczęściej na klucze, tak? Na klucze do samochodu, tu gdzieś tam jakieś może małe elementy, ale, ale często wykorzystywane do tego, żeby małe elementy, jakieś może pendrive'y, no ale akurat ta wersja z kłódką, z tego co wiem, często jest wykorzystywana przez osoby na przykład, które gdzieś tam podjeżdżają na plażę, czy surfują, czy nie wiem, nurkują, no generalnie korzystają z tej plaży <clears throat> gdzieś tam aktywnie, będąc w plaży, czy też, czy też z morza, jakiegoś akwenu, będąc w wodzie. No a co z kluczkami do samochodu w tym czasie zrobić, tak? Jak, jak nie mamy jakichś znajomych kumpli, rodziny, kogokolwiek, co by te klucze popilnował, no to częstym patentem jest takie cudeńko, jak tu widzicie. I ktoś przypina sobie to do samochodu, to może być przypięte, tak, do relingu, do, do, do klamki, ale równie dobrze może być przypięte gdzieś, gdzieś tam od, od środka, gdzieś przy kole, <laughs> do jakichś tam wahaczy, żeby to nie było na widoku. No i można tak te klucze bezpiecznie sobie przechować. <clears throat> A znając szyfry, no to <laughs> się do nich dostać, jak skończymy naszą aktywność. To oczywiście przykład jest, tak, z plażą, ale yy, tak wspominam plażę, bo ta konstrukcja przyjechała do mnie od widza, który poprosił o pomoc w zdekodowaniu tego cudeńka, gdyż yy, gdzieś tam przy zmianie kodu yy, zapomniał, <laughs> zapomniał, coś ustawił, coś zapomniał, coś przestawił, no i generalnie zablokował sobie tę konstrukcję. A wiem, że, że ten widz właśnie między innymi przy jakimś, jakiejś, jakiejś formach aktywno, aktywności yy, <clears throat> akwenowej wykorzystuje to do zabezpieczenia swoich kluczyków. Dobra, więc tak, ta konstrukcja niestety jest bardzo prosta do zdekodowania. Miałem z nią chwilę problemów, ale dlatego, że po ustawieniu tych, tych, tych kodów, no i tak cały czas jakby nie, nie mogłem, znaczy kodów, po zdekodowaniu, gdzie wydawało mi się poprawnie dekoduję, i tak nie mogłem jakby otworzyć tej kasetki, ani, ani, ani zdjąć, no nie wiem, ciągnąc za pałąk się on nie odbezpieczał, ani też tutaj ta kasetka jakby nie chciała się otworzyć. Odezwałem się do widza, że chyba na tarczy, bo no, nie daje rady, tak? To, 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 to co mi się wydaje, że zrobiłem dobrze, nie przyniosło rezultatów. I on powiedział, że no, też mu się zdarzało często, że musiał się trochę posiłować tą kasetką, zanim ją otworzył. No i tutaj był jakby, też pytałem o to, czy nie było jakichś prób siłowych otwarcia, być może zamek się uszkodził. Ale właśnie jego, jego informacja na ten temat, że gdzieś tam się z tym siłował, żeby otworzyć, no to była taka gwiazdka dla mnie. Spróbowałem jeszcze raz, no i mi się to udało. Już wam mówię, <laughs> jak, jak tutaj to dekodowanie generalnie <laughs> realizowałem.
Takim oto cienkim dekoderem, to jest akurat dekoder, który dostałem od widza Bartosza. Natomiast też można wykorzystać czy to jakąś blaszkę wyciętą z puszki, czy szczelinomierze, które tam powszechnie można kupić, nawet, nawet węższe niż to cieńsze. No i cóż robimy? Wkładamy sobie takie cudeńko. A, tutaj właśnie ta, ta kłódka też, ta kłódka, no to, to, ta kasetka ma takie, no, taką może nie, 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 nie zabezpieczenie, ale, ale to, to, tak działa, że nie można kręcić w, w tą stronę w kółko, na zerze to staje, no i jest blokada, więc ja sobie obróciłem to w tą stronę, no i próbowałem coś tutaj wyczuć, tak? O, i mm, wkładamy to przy kole i kręcimy kołem, czy też <laughs> kręcimy, przekręcamy trochę i próbujemy coś wyczuć. No i tutaj, nie wiem, czy widać to, czuć, słychać, ta trójeczka mega wyraźnie, mega wyraźnie wchodzi. O, kolejna trójka. Tutaj <laughs> jedynka. Ja miałem też trochę szczęścia, że dosyć szybko te na początkowych cyfrach te koła gadały. No i to jakby mi gadało. Sprawdziłem oczywiście wszystkie te elementy dalej, no te, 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 te cyfry. <clears throat> No nic innego poza trójką i, i jedynką mi tutaj nie chciało gadać. Już wam pokażę może, narysuję, o co chodzi. Generalnie w wielkim skrócie jedno z tych kół, wiem, że nie umiem rysować, to jest w ogóle jeszcze koperta, nie jakaś tam. Normalnie koło, no to, no to mamy koło, tak? <laughs> A te, no i, no i tutaj powiedzmy jest, tak, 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 tak powiedzmy, że jakby nie było tych wcięć, tutaj, tutaj jest element, który musi wejść do środka, się, się cofnąć, żeby można było odbezpieczyć jakiś tam zamek. Natomiast te właśnie koła z, z tej konstrukcji, nie tylko z tej, z wielu różnych, wyglądają mniej więcej tak, w wielkim skrócie. I tu jest ten element. Jak wszystkie są ustawione w ten sposób do tego, powiedzmy, kołka, no to on może, on tu ma, ma miejsce, może się, może się cofnąć i powiedzmy pozwolić na to, żeby coś, no odwrotnie rysowałem, żeby coś tutaj się, powiedzmy, przekręciło, schowało. No już <laughs> konstrukcja zamka może być różna. Ale właśnie to jest, to jest główny, główny, główna rzecz, żeby wyczuć ten, ten element. I w niektórych konstrukcjach jest to dużo trudniej wyczuwalne, natomiast w tym, no w tym mega. Co, co dalej? No bo mamy to ustawione, to wcięcie, ale jakby no tutaj od frontu, a to gdzieś pewnie w środku mechanizmu siedzi, więc no co należy zrobić? Należy przekręcać te koła cierpliwie i próbować y, otworzyć tą kłódkę. Ja będąc, ja już znam ten kod z osiem osiem sześć sześć, czyli tam trzy plus pięć, pięć trzeba było dodać do tego. No ja tu próbowałem, no, <laughs> no nie, nie, nie idzie, tak? Nie idzie, ale jak się <laughs> sześć sześć pięć pięć, czy aby na pewno? Yy, przepraszam, no tak, na pewno.
<laughs> sześć sześć osiem osiem. Czekajcie, może ja teraz coś wam tutaj czaruję, ale raczej bankowo to był ten kod. Może siedem siedem pięć pięć, to chyba sobie szukam, oszukuję. Nie, no i chyba mamy tą sytuację, która spowodowała, że jakby za pierwszym razem nie byłem w stanie w ogóle do tej konstrukcji podejść. Bo jestem przekonany, że to jest sześć sześć osiem osiem. O, <laughs> widzicie? I właśnie ustawiłem sobie ten, ten kod, no i generalnie miałem problem, bo to w ogóle nie chciało zagadać. Nie chciało się otworzyć <laughs> ani ciągnąć za pałąk, ani też no, otworzyć się ta kasetka. <clears throat> Więc, drogi widzu, ja tu, nie wiem, proponuję ci to dosyć mocno nasmarować, być może przeczyścić. Tego chyba się, jak znam życie, nie da otworzyć w jakiś tam sposób bezinwazyjny, żeby to rozkręcić. No ale ta konstrukcja już taka staje się trochę ryzykowna do, do trzymania w tym kluczy. No, teraz jest ok, nie? Ale przed chwilą nie szło. No, smarowałbym <laughs> na początku, a potem zobaczył. Ale dobra, spróbujmy sobie to. Yy, taki długi materiał z takiej prostej jakby rzeczy, można powiedzieć. Tutaj spróbujmy sobie zmienić ten kod jakiś randomowy, tak żebym wam pokazał, że ten, ta metoda naprawdę działa. Dobra, zmieniłem kod. Tu jest ten, ten mechanizm. Teraz kręcę kołami. Dobra, nie mam kompletnie pojęcia w tym momencie, na jaki kod yy, przestawiłem. No i spróbujmy sobie to ustawić na zero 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 i zdekodować. <clears throat> Zobaczmy, szukamy, szukamy tego takiego się gate'a, o którym wam mówiłem. W tym przypadku mamy osiem. osiem, zdecydowanie sześć. Wiecie, jeszcze niech ja... Tak, zdecydowanie jest to sześć. pięć. W ogóle ta konstrukcja jest dosyć... O, jeden gdzieś mi chyba... Tak, przeleciało. Dosyć ciekawa z, z, w tej formie. Wielu takich kłódek, takich, takich kasetek nie widziałem. Gdzieś nie, nie mam chyba pod ręką. Takie masterlocki były, które kiedyś pokazywałem. Dobra. I teraz yy, było trzy, osiem, więc pięć dodajmy, czyli z tych ośmiu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Ok. No coś nie, coś, coś tutaj, to nie było dwóch takich samych cyferek, więc <laughs> ten materiał u LockTube'a. Co? Jeszcze sorki, bo tutaj coś mi się paluchami moimi kręciłem i nie taki, nie taki, nie taką rzecz złapałem. Dobra, tu jest osiem. Jeszcze raz na szybko.
Dobra, będzie, będzie przydługo, ale wybaczcie. Tu zdecydowanie jeden, tutaj pięć. Dobra, jeden, pięć, sześć, osiem. To jest naszego, <laughs> nasza rzecz, którą chcemy robić, więc tak, dobra, ustawić. Więc przesuwam o pięć, bo już wiem, że pięć było trzy, yy, trójkę wyczułem, była ósemka, więc po prostu te koła trzeba przesunąć wszystkie myk, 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 tymi, tymi wycięciami o pięć, żeby to zagadało. <clears throat> jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko postaram się teraz zrobić to precyzyjniej. sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, jeden. Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, zero. I tutaj będzie sześć, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. No i znowu będziemy się siłować z tym zamkiem, ale tak, to jest, jak widzicie, <laughs> to jest, jak widzicie, to, <laughs> to, to zabezpieczenie, więc to jest ten, ten kod. Więc dobra, yy, drogi widzu, ja tutaj ustawiam kod zero zero zero, yy, tak żeby było wszystko jasne i cóż, no i, to, no i odsyłam, tak? Mam nadzieję, że jak sobie to przesmarujesz, to, yy, to wszystko będzie cacy z tym zamkiem, bo na razie jest, no jest źle. Dobra. zero zero zero, zabezpieczenie włączone, włączone. Tutaj taki, taka zaślepka gumowa zrobiona, żeby brud nie dostawał. I tyle. Tyle. Materiał myślałem, że będzie krótszy, wybaczcie mi. Taka dzisiaj e, konstrukcja. No dość ciekawa, bo w takiej formie z, z tego, tego, tej kłódki nie widziałem. Najczęściej jest tak, że otwiera się całą klapkę i, i tutaj jest jakiś element, który trzeba wcisnąć, żeby, żeby, żeby ten pałąk odskoczył, więc pod tym względem jest to spoko. Pod względem zabezpieczenia, tak sobie myślę teraz, to może lepiej nie, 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 nie smaruj tego. Jak znasz kod, to się poszarpiesz i otworzysz, a, a ktoś taki jak podejdzie takim narzędziem, to się zdziwi, że tak ciężko i pomyśli, że coś tutaj źle ustawił <clears throat> i po prostu unikniesz być może przykrej niespodzianki kiedyś. Dobra, żartuję trochę, ale <laughs> ale te, na pewno, na pewno te wszystkie zamki, kłódki, konstrukcje, które nie są mocno na, nie pracują tak płynnie i tak dalej, one sprawiają większą trudność przy odpikowaniu, przy takiej właśnie próby dekodowania. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki. Materiał wyszedł mi dłuższy o wiele niż myślałem. Trzymajcie się. Cześć, a tutaj to będzie niedługo <laughs> wysłane. Także nara.